Historia w terenie to takie swoiste archiwum. Ja tu lubię tajemnice, szukam historii i szukam starej wiedzy. Kolekcjonuję wrażenia. Dlatego odkrywam relikty przeszłości. Mój plan to zobaczyć, odkryć. Specjalnie nie szukam wcześniej informacji, bo chcę być zaskoczony na miejscu tym, co zobaczę. Bo tylko wtedy mogę cieszyć się wrażeniem odkrywcy. A dzięki kamerze mogę tworzyć archiwum przeżytych chwil. Natomiast dzięki YouTube'owi zapraszam Was do korzystania z niego.
Witajcie! Dzisiaj troszeczkę inna tematyka niż do tej pory, ponieważ jedziemy obejrzeć prawdziwy, oryginalny piec chlebowy, tak zwana ruskaja pieczka. Udało nam się uzyskać dostęp do prawdziwej, tradycyjnej białoruskiej chaty. No to ruszamy!
Witajcie! Ja znajduję się w tradycyjnym białoruskim domu, gdzie znajduje się piec chlebowy, tak zwana ruskaja pieczka. Dzięki uprzejmości pana mogę pokazać wraz z kamerą ten oto piec. W tej chwili dom nie jest zamieszkały, służy bardziej jako dom letniskowy, ale piec jest nadal sprawny, choć minęło 50 lat od ostatniego remontu i nadal jest sprawny, co jest zdumiewające. Tutaj znajduje się na wprost palenisko, poniżej drzwiczki od popielnika. Tutaj pali się, gdy chcemy nagrzać wodę. Pokażę, zapalę światło, aby można było coś zobaczyć. Tutaj mamy farelki. Możemy oczywiście je zdejmować. I tutaj wstawiamy garnek i można coś ugotować. Tutaj mamy piec chlebowy. Ja tam zaświecę drugą latarkę, żeby było coś widać. Tam, jak widać, nie ma, co jest bardzo ciekawe, nie ma żadnego komina. A to dlatego, że komin znajduje się tutaj wraz z okapem.
Tutaj mamy otwieranie okapu, w tym również także kominu do tego pieca chlebowego. Wygląda to mniej więcej tak, że rozpalamy ogień w tym oto piecu chlebowym. Gdy już się nagrzeje piec chlebowy, rozsuwa się żar, wstawia się chleb, on się wtedy piecze, zamyka się piec chlebowy i tak oto piecze się chleb. Co ciekawe, to jest naprawdę bardzo fajna konstrukcja. Tutaj dookoła znajduje się izolacja w postaci piasku, który również dzięki temu, że piasek też się nagrzewa, robi się ciepła tutaj znajdująca się leżanka. I przez to, gdy są na przykład chłodniejsze dni, jest dużo cieplej, można się na tym położyć, ogrzać. Tutaj znajduje się, do tego paleniska znajdują się dwa kominy. Tutaj jest główny, tutaj mamy otwieranie i tutaj w środku mamy drugie otwieranie. Po jego otwarciu otwiera się drugi komin, przez który nagrzewa się cały piec i przez to w całym domu jest ciepło. Tutaj mamy piekarnik. On jest w tej chwili nieczynny, ale można otworzyć i pokazać, jak to tutaj wygląda. Więc on również jest i można było tutaj również przyrządzać potrawy. Tutaj niżej znajduje się czystka. W tym oto czystce można po prostu przeczyścić komin. Jeszcze raz pokażę, jak on jest duży. Ma, zaraz policzę tak na kroki, ma tak z 1,5 metra szerokości, a długości raz, dwa, trzy, no takie niepełne, czyli będzie około 2 metrów. Naprawdę jest sporych rozmiarów. I przejdę teraz do następnych pomieszczeń, ponieważ cały ten piec znajduje się na środku domu, tak jakby było to serce domu, i znajduje się po części w każdym pomieszczeniu. Przejdę teraz do następnego pomieszczenia.
Tutaj również znajduje się piec. Widać kafle. U góry w tym oto miejscu znajduje się komin. To bardzo dobrze grzeje. I tak rozciąga się przez dużą powierzchnię pomieszczenia. W tym oto miejscu znajduje się czystka. Kolejna to nie jest czystka od głównego komina, tylko od tego drugiego, przez który nagrzewa się cały dom. Przejdę teraz do kolejnego pomieszczenia. W tym oto pomieszczeniu również znajduje się ściana pieca, również są kafle i cała ta ściana po nagrzaniu pieca, tutaj też jest ciepło. Dzięki temu w całym domu mamy nagrzane. Przechodzę teraz z powrotem do kuchni. Tu, gdzie znajduje się najwięcej powierzchni pieca. Jeszcze raz pokażę z dalszej jeszcze perspektywy, jak to tutaj wygląda. I mamy tutaj jeszcze taką charakterystyczną rzecz, a mianowicie stopień. Jest to stary stopień, który pozwala nam wejść na leżankę. Bardzo pomysłowe. Jeszcze mogę wspomnieć, że ten piec działa dzięki uprzejmości pana. Pokażę, jak się w tym piecu rozpala. W tym oto palenisku i pokażę, jak będzie już rozpalone. Magia kina. Dla Was minęło może sekunda, a dla mnie minęło trochę koło pół godziny, bo trzeba było jeszcze przygotować drzewo na opał, ale jest już rozpalone. Mogę pokazać. Pali się. Tutaj, jak widać, są leciutkie dziurki, a mimo wszystko i tak nie czuć dymu, nic się nie dymi. Jestem naprawdę zdumiony. W ogóle widzę pierwszy raz taki piec. Jestem naprawdę zachwycony, że mogłem Zobaczyć na żywo, na własne oczy taki piec. Wow. Jeszcze spróbujemy pogrzebaczem fajerkę ściągnąć, aby mógł pokazać od góry. Wybaczcie moją <clears throat> niezdarność, ale robię to pierwszy raz w życiu. O, udało się. Pewnie gospodynie to tak w mig to robiły. Pali się pięknie. Spróbuję teraz z powrotem wsadzić. To już powinno być prostsze. O, udało się. Także jeszcze raz dziękuję serdecznemu panu za pokazanie <clears throat> mi tego pieca i dziękuję za możliwość nagrania tego. I to by było na tyle <clears throat> w dzisiejszym materiale. Do następnego. Historia w terenie.
A teraz, jak zwykle, kilka informacji, które udało mi się zgromadzić. Piece typu ruskaja pieczka były użytkowane nie tylko na terenie Rosji, ale również na Białorusi, na Ukrainie i terenach dzisiejszej wschodniej Polski. Ruskaja pieczka, którą mogliśmy oglądać, ma tradycyjną wielkość, która nie zmieniła się od XVIII wieku, czyli 1,5 metra szerokości i 2 metry długości. Temperatura, jaką osiąga w komorze chlebowej, to około 200 stopni Celsjusza. Bezpośrednio do komory pieca chlebowego nie jest doprowadzony żaden komin, a ujście dymu ma miejsce przez okap, który znajduje się przed tą komorą. Kuchnia z fajerkami, a także piekarnik, który widzieliśmy, to już nowoczesny dodatek, który pojawił się w drugiej połowie XIX wieku. I żebyśmy dobrze zrozumieli, ruskaja pieczka to okap, komora chlebowa i leżanka. Natomiast kuchnia to dodatkowy element dołożony do ruskiej pieczki i chociaż tworzy nią całość, to nie jest stricte nieodzownym elementem tradycyjnej ruskiej pieczki.
Komora chlebowa jest zbudowana z podwójnej warstwy cegieł, które są zasypane piaskiem, aby utrzymać przez długi czas temperaturę w trakcie pieczenia. A nad piaskiem znajduje się leżanka. Komorę wykorzystywano nie tylko do pieczenia chleba, ale również do gotowania i duszenia potraw, które wkładano w zamkniętych garnkach. W XVIII i XIX wieku piece tego typu posiadały tylko bogate domy, ponieważ koszt materiałów był zbyt duży, by mógł na niego pozwolić sobie zwykły chłop. Dopiero od połowy XX wieku piec ten stał się bardziej powszechny na wsiach. Ogromnym zaskoczeniem dla mnie było to, że piece takie stawiane są do dnia dzisiejszego w nowoczesnych domach. I co więcej, było dla mnie to w ogóle zaskoczeniem, że obecnie istnieją programy komputerowe do projektowania domów, które posiadają moduł pozwalający na zaprojektowanie i wkomponowanie takiego pieca chlebowego w przestrzeń nowoczesnych domów. Trzymajcie się i do następnych poszukiwań historii z historią w terenie. Natomiast jeżeli ktoś chciałby wzmocnić mnie i postawić mi gorącą wirtualną kawkę poprzez serwis Buy Coffee, link jest w opisie, to serdecznie dziękuję.